Witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy przed rozpoczęciem weekendu kapitalizmu. Ze mną jest Sławomir Mentzen. Cześć.
Dzień dobry, cześć.
Słuchajcie, nie wiem, czy widzieliście, koniecznie, jeśli nie, nie obejrzeliście, to zobaczcie poprzedni odcinek, jaki razem zrobiliśmy o podatkach i o zusie, o zakładaniu spółki e, Z O O i Zośka. I pamiętajcie, takie rzeczy dowiecie się w odcinku i ten odcinek już ma siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń. Możecie go tutaj zobaczyć, kliknijcie sobie do góry. E, co o tym sądzisz? Jest zapotrzebowanie na takie odcinki?
Myślę, że jest bardzo duże zapotrzebowanie. siedemdziesiąt tysięcy to chyba spośród moich wszystkich nagrań na YouTube jest na drugim miejscu. Pierwszy ma taki film dla nam zależy o demografii.
Mhm.
Jestem przekonany, że siedemdziesiąt tysięcy jak na film o podatkach, o takich sprawach bardzo technicznych, które w dodatku większości ludzi kompletnie nie interesują, bo osiemdziesiąt procent ludzi myśli, że nie płaci podatków.
Mhm.
Mało kto jest przedsiębiorcą, mało kto jest na tyle dużym przedsiębiorcą, żeby w ogóle interesował go takie rzeczy. To jest po prostu rewelacyjny wynik. Nigdy się nie spodziewałem, że siedemdziesiąt tysięcy osób będzie chciało słuchać o zakładaniu spółki komandytowej, gdzie komplementariuszem jest spółka z o o.
Mhm. I to jest trzydzieści minut chyba rozmowy, coś takiego, więc naprawdę... Ale to sądzisz, że z czym może, czym może to być spowodowane? Czy ucisk fiskalny jest coraz większy, dlatego ludzie szukają takich informacji?
Oczywiście, że ucisk fiskalny jest coraz większy. Każda kolejna władza, niezależnie czy to jest Platforma czy PiS, dociska nam śrubę podatkową i wymyśla kolejne sposoby, w jaki sposób zabrać nam pieniądze. Co roku mamy na jesieni rewolucję w podatkach dochodowych, w tym roku również weszły kolejne zmiany, które sprawiają, że to, o czym mówiliśmy wtedy w czerwcu, jest zupełnie nieaktualne. I musimy nagrać kolejny filmik, który musi jeszcze raz zobaczyć te siedemdziesiąt tysięcy osób, żeby dowiedzieć się, jak to będzie wyglądało w przyszłym roku. Więc ludzie widzą, że przynajmniej ci, którzy prowadzą biznes, że coraz więcej czasu muszą poświęcać na spełnienie wszystkich wymagań, coraz więcej czasu muszą y, poświęcać na to, żeby mieć pewność albo mieć duże prawdopodobieństwo tego, że nie pójdą zaraz do więzienia, że ich biznes w miarę legalnie działa, że płacą tyle podatków, ile trzeba i niestety orientują się, że coraz więcej muszą płacić. W związku z czym jestem przekonany, że będzie jeszcze większe zainteresowanie na tego typu filmy w następnych latach.
A co się zmienia od pierwszego stycznia? Takie dwie najważniejsze zmiany, takie z całej tej ustawy. Ja wiem, że tego jest pewnie wiele, ale takie dwie najważniejsze dla, dla Kowalskiego.
Dla Kowalskiego to się wiele nie zmienia, bo Kowalski nie wie, że płaci podatek. Za Kowalskiego podatek płaci jego pracodawca, w związku z czym dla Kowalskiego wiele się nie zmienia. Dla przedsiębiorców zmienia się strasznie dużo. Ustawa, sama ustawa, sam tekst zmian w, w prawie podatkowym to ma ponad dwieście stron. I to Ponad dwieście stron ma jedna z kilku ustaw zmieniających prawo podatkowe od przyszłego roku, a tych ustaw jest więcej.
Ile?
W związku z czym zmian jest po prostu mnóstwo i ciężko mi wskazać takie dwie najważniejsze. Są zmiany rewolucyjne dla ludzi dysponujących dużym majątkiem, są zmiany istotne dla ludzi posiadających samochody firmowe. Zmienia się naprawdę wiele rzeczy i ciężko mi wskazać tylko na dwie.
No to, no to podsunę pomysł. Exit Tax oraz podatki od kryptowalut. Zacznijmy od tego Exit Tax. Co, co w takim razie się stanie z ludźmi chcącymi, nie wiem, robić własny biznes, rozwinąć swoją filię na przykład w Szwajcarii albo w, we Francji?
Sprawa jest bardzo skomplikowana. Zaczęło się od tego, że Unia Europejska wymusiła na wszystkich krajach członkowskich wprowadzenie exit taxu. Exit, znaczy jaka jest idea? Chodzi o to, że różne państwa mają różne stawki podatkowe w podatkach dochodowych oraz różny sposób pobierania tego podatku. W jednym państwie jedna rzecz jest kosztem, w drugiej ona nie jest. W związku z czym, co jest zupełnie naturalne, państwa przenoszą swoją działalność z państw, gdzie są wyższe podatki, do państw, gdzie są podatki niższe. No i władze europejskie nazywają ten proceder szkodliwą konkurencją podatkową. Uważają, że niektóre państwa stosują szkodliwą konkurencję, ponieważ zaniżają podatki, przez co kapitał ucieka z państw wysoko opodatkowanych. Szkodliwa konkurencja podatkowa została uznana za coś wysoce szkodliwego, niemoralnego, z czym należy walczyć. W związku z czym w Unii Europejskiej mamy plany powolnego ujednolicania stawek podatkowych w podatku dochodowym. Obecnie mamy ujednolicony podatek V A T, mamy dyrektywę V A T-owską i każda ustawa o V A T w każdym poszczególnym kraju członkowskim jest tylko wdrożeniem tej dyrektywy. My mamy bardzo mały luz decyzyjny. Niewiele rzeczy możemy zmienić w ustawie o V A T-u, o V A T, ale bardzo dużo rzeczy możemy zmienić w ustawie o podatku dochodowym. I to się powoli kończy, ponieważ Unia Europejska najpierw chce powstrzymać państw, firmy przed przenoszeniem się z jednego państwa do drugiego, a następnie ujednolicać podatek dochodowy, wyrównywać stawki, oczywiście w porównaniu do Polski w górę, bo w porównaniu z resztą Unii mamy stosunkowo niski C I T. Po, po obecnych zmianach dla małych spółek nawet bardzo niski, bo dziewięć procent to po prostu będzie bardzo mało. I ideą exit taxu jest to, że firma, która przeniesie swój majątek z jednego państwa do drugiego, ma zapłacić podatek od przeniesienia tego majątku. Czyli optymalizację, tak jak jeszcze niedawno robiło L P P od rezerw, którzy przenosili swój znak towarowy za granicę, potem, żeby go amortyzować, mieć korzyści podatkowe, no będzie po prostu nieopłacalna, nielegalna i nie będzie się tego w ten sposób robiło. Ale niestety polskie władze, jak to zwykle mają w zwyczaju, poszły znacznie dalej. To znaczy, o ile Unia Europejska wymusza od nas exit tax dla przedsiębiorstw, to jeszcze w formie delikatniejszej niż została wprowadzona, o tyle nasi poszli do przodu i wsadzili na exit tax też osoby prywatne. Efekt jest taki, że jeżeli osoba prywatna, nie prowadząca działalności gospodarczej, ma akcje, udziały, jednostki funduszy inwestycyjnych i zmienia rezydencję z polskiej na zagraniczną, to ma zapłacić podatek, tak jakby sprzedała te wszystkie swoje udziały, akcje czy jednostki funduszy inwestycyjnych. Czyli mamy człowieka, który, nie wiem, ma dziesięć milionów w akcjach. Kupił to dziesięć lat temu za milion złotych, teraz to jest warte, nie wiem, dziesięć milionów złotych, bo bardzo skutecznie znajdował spółki rosnące. Wyje-, chce wyjechać teraz do, z Polski do Stanów Zjednoczonych, Chin, Singapuru, gdziekolwiek, to państwo mówi mu, okej, możesz wyjeżdżać, ale masz tam tydzień, dwa tygodnie, nie pamiętam, na zapłatę dziewiętnaście procent od wartości twojego majątku, który przekracza cztery miliony złotych. Niezależnie od tego, czy ten ktoś chce sprzedać ten majątek, czy nie chce go sprzedać, wyjeżdża z Polski, ma płacić dziewiętnaście procent tak, jakby go sprzedał.
To jest takie przywiązanie ludzi do ziemi, tak jak chłopi pańszczyźniani byli przywiązani do ziemi swojego pana, tak teraz państwo chce przywiązać majętnych ludzi do Polski, żeby przypadkiem ludzie się stąd nie ruszali i nie uciekali tam do miejsc, gdzie są trochę lepiej traktowani.
I to jest, czy jesteśmy wolnymi obywatelami, możemy, czy wolnymi ludźmi jesteśmy, możemy podróżować po świecie? Widzę, że, że nie.
Możemy, tylko warunkiem jest to, że nie możemy być zbyt, mieć zbyt wiele majątku. Jeżeli ktoś się nie dorobił milionów, nie był na tyle przedsiębiorczy, pracowity, zaradny, to oczywiście może uciekać, ale jeżeli ktoś ma tyle determinacji, siły, pomysłowości, żeby zarobić miliony, to państwo za bardzo nie chce go wypuścić.
Czyli możemy tylko do czterech milionów zrobić majątek, a resztę co, ukryć?
Czy w pewnym przybliżeniu, bo wiadomo, na przykład nieruchomości nie są tym objęte, czy pieniądze na koncie nie są tym objęte. Są objęte niektóre rodzaje majątku, takie aktywa bardziej, no, takie jak udziały, akcje.
Takie aktywa.
Zresztą co, jedna rzecz to są udziały właśnie akcje spółek, ale druga rzecz to są udziały w spółce z o o. Jeżeli ktoś dwadzieścia lat temu zaczął mały biznes, następnie go rozwinął, teraz jego spółka z o o jest warta sto milionów złotych i chce wyjechać, to nie sprzedając tej spółki, to i tak musi zapłacić podatek od wartości swojego przedsięwzięcia.
To będzie ogromne afery będą związane z tym, zobaczysz.
Jestem przekonany, że będą metody na to, żeby tego uniknąć. To już w latach dziewięćdziesiątych ćwiczono, w jaki sposób zaniżyć wartość spółki, żeby ją skutecznie sprywatyzować, więc pewne ścieżki <laughs> działania są znane, przetarte, więc jestem przekonany, że ludzie jakoś będą sobie z tym radzić, ale to oczywiście nie powinno tak wyglądać, że trzeba stawać na głowie i kombinować, żeby móc wyjechać gdzieś na kilka lat i rozwijać biznes w innym kraju.
Czyli rozumiem, że kolejne pole do popisu dla doradców podatkowych i doradców prawnych.
No niestety tak to wygląda, że na tego typu zmianach zawsze tracą przedsiębiorcy. Na ogół traci też państwo, bo z jednej strony może się wydawać, że jest taki krótkoterminowy efekt, że trochę pieniędzy wpłynie, ale z drugiej strony ludzie naprawdę zaczynają mieć dość tego i stąd wyjeżdżają, zanim dorobią się tego majątku, dorobią się go gdzie indziej, będą pracować na bogactwo innych państw, ale nie da się ukryć, że zawsze grupą zawodową, która najbardziej zyskuje na zmianach podatkowych, są doradcy podatkowi.
Także gratuluję w takim razie. Słuchaj, a, a, a nie narzekasz, tak?
Nie narzekam, nie narzekam.
Dobra. A w takim razie, a co z ukrywaniem w takim razie takiego majątku w kryptowalutach i takim płynnym przejściem e, powiedz o podatkach od kryptowalut.
Bardzo ważna sprawa na pograniczu kryptowalut i exit taxu. Jeżeli ktoś ma kryptowaluty i ten majątek w kryptowalutach nie jest majątkiem firmowym, znaczy nie wprowadził go do firmy po to, żeby sprzedać go w zeszłym roku na podatku liniowym. Jeżeli zostają kryptowaluty w majątku prywatnym, nie podlegają pod exit tax. To jest bardzo ważne. Mając w ostatecznej wersji tego, tej ustawy, mając kryptowaluty, możemy z nimi z Polski uciekać. Pod warunkiem, że są w majątku prywatnym, a nie majątku firmowym. To jest bardzo ważne rozróżnienie i jeżeli ktoś z Was ma dużo kryptowalut albo będzie miał bardzo dużo, jak te ceny wrócą do wyższych poziomów, to nie ma co w tym momencie bać się exit taxu, ale Wszystkie te nowo wprowadzone instrumenty do polskiego prawa podatkowego mają silną tendencję do bycia nowelizowanym co roku. W związku z czym nie daje gwarancji, że w dwa tysiące dwudziestym nie obejmie to też kryptowalut. W tym momencie jeszcze kryptowalut nie obejmuje. No i przechodząc do kryptowalut, co się zmienia? Pierwsza, najważniejsza rzecz. Podatkiem dochodowym nie będzie już objęta zamiana jednej kryptowaluty na drugą kryptowalutę. Będzie można swobodnie sobie handlować, zamieniać jedne altcoiny na inne altcoiny. To w ogóle nie jest zdarzenie podatkowe. To jest rewolucyjna zmiana, bo do tej pory, do końca dwa tysiące osiemnastego roku to jest opodatkowane, co stworzyło olbrzymie problemy rzeszy ludzi, którzy aktywnie tradowali do końca dwa tysiące siedemnastego roku. Ten kurs rósł, potem zaczął spadać i okazało się, że trzeba zapłacić więcej podatku niż ma się majątku. Więc tych problemów więcej nie będzie. Niestety nie obejmie to też poprzednich transakcji, to znaczy siedemnaście osiemnaście rozliczamy po staremu, od dwa tysiące dziewiętnastego roku będzie to już robione w sposób normalny. To jest bardzo istotna zmiana. Druga istotna zmiana, tym razem na gorsze. Ustawodawca wprost zapisał, że zapłata kryptowalutą za towar lub usługę jest opodatkowana. Czyli jeżeli zamówicie sobie pizzę, książkę, kawę, cokolwiek, zapłacicie kryptowalutą, zanotujcie to sobie, bo musicie tą transakcję wpisać do swojego zeznania podatkowego, które będziecie składali w przyszłym roku. To jest wprost napisane w przepisach. Jest to głupie, ale niestety tak jest.
Ale to jest po prostu, to jest, bo to jest transakcja zamiany kryptowaluty na pieniądz fiducjarny w momencie zakupu. Tak? Bo to, jeśli na przykład ty przyjmujesz bitcoina, ci płacę bitcoinem, to wtedy też jest opodatkowane?
Jeżeli ja nie korzystam, załóżmy, że korzystam z jakiegoś pośrednika, to znaczy ja dostaję złotówki na konto, mhm. ale ty przychodzisz do sklepu, płacisz kryptowalutą przez pośrednika, pośrednik przesyła pieniądze sprzedawcy, to jest to traktowane tak, jak gdybyś sprzedał kryptowalutę. Skoro ją sprzedajesz, a nie dostajesz w zamian innej kryptowaluty, to znaczy, że płacisz od tego podatek. Do tej pory można było tego uniknąć. Mówiłem, że tam jest takie zwolnienie do sześciu tysięcy złotych na zamianę rzeczy i praw majątkowych. No teraz został wprost wprowadzony przepis, że trzeba rozliczać w podatku dochodowym w swoim zeznaniu rocznym tego typu transakcje. Kolejna zmiana to jest ułatwienie rozliczania kryptowalut. Teraz będzie tak, że jeżeli kupujemy jakieś kryptowaluty, to to momentalnie staje się naszym kosztem na do P I T u, które będziemy wpisywać. Jeżeli sprzedajemy, staje się to naszym przychodem. Do tej pory było inaczej. Koszt pojawiał się dopiero w momencie sprzedaży, w związku z czym jeżeli ktoś kupował kryptowaluty i ich nie sprzedawał, to w ogóle tego nigdzie nie wykazywał, nie było takiej potrzeby. Mówię oczywiście o sytuacji, gdzie nie prowadzimy działalności gospodarczej. Teraz, niezależnie czy ktoś prowadzi działalność, czy jej nie prowadzi, jeżeli sprzeda kryptowaluty, znaczy jeżeli kupi kryptowaluty, musi to wpisać do zeznania podatkowego. Jest to oczywiście wstęp do kolejnego etapu, gdzie będziemy pewnie mówili, musieli mówić, ile mamy tych kryptowalut, ale to pewnie nas czeka za rok, albo za dwa, albo za trzy. W tym momencie już musimy deklarować, że kupujemy.
Ale nie, nie, nie sądzisz w ogóle, że to jest, nie sądzisz, że to jest w ogóle brak świadomości i znajomości tego rynku? Przecież nikt tego nie, nie jest, to nie jest w ogóle wykrywalne, to nie jest, jak oni chcą to kontrolować?
To nie jest tak, że to nie jest w ogóle wykrywalne, bo tam, gdzie mamy granice pomiędzy systemem bankowym a giełdami kryptowalut, to naprawdę wiele rzeczy widać. To wszystko idzie w kierunku uregulowania giełd oraz jakiegoś uregulowania kryptowalut. Jeszcze nie wiemy, jak to będzie uregulowane, ale nie wyobrażam sobie W takiej średniej perspektywie, że oni nam odpuszczą. No problem jest taki, że od lat trwały prace nad eliminacją gotówki i przeniesieniem całego obrotu pieniężnego do systemu bankowego. Tam już nie mamy w ogóle tajemnicy bankowej, takie pojęcie dłużej nie funkcjonuje. Urzędnicy mają podgląd co do naszych stanów kont, sald, wiedzą kto, komu ile przelewamy, wszystko o nas wiedzą. I szło to w tym kierunku, żeby nie było gotówki, ponieważ tam, gdzie jest gotówka, tam władza mniej o nas wie, tam więcej, na więcej możemy sobie pozwolić i nie ma narzędzi do skutecznego kontrolowania obiegu gotówki, a są niesamowicie skuteczne narzędzia do krypto, do systemu bankowego. I w sytuacji, kiedy już ten system się domykał, pojawiały się pierwsze państwa, na przykład państwa skandynawskie, gdzie były bardzo zaawansowane prace nad eliminacją gotówki, gdzie ona w ogóle stawałaby się zbędna i każda transakcja byłaby widoczna dla państwa. Kiedy już to prawie się domykało, nagle wyskoczyły kryptowaluty, się okazało, że ludzie mogą mieć pochowane miliardy dolarów, przelewać je komu chcą, robić z nimi co chcą i nikt nie wie, co kto komu płaci, za co, ile, ani co kto ma. To jest olbrzymi wyłom we współczesnym systemie finansowym i ciężko mi sobie wyobrazić, żeby w krótkiej czy średniej perspektywie oni nie próbowali coś z tym wyłomem zrobić, bo to im całkowicie popsuło plany. Oni się całkowicie nie spodziewali, że może coś takiego nastąpić, że ten prawie już domknięty system na nowo się otworzy.
No tak, Polska bezgotówkowa to jest na przykład jedna z, między innymi z jedna z akcji dawania za darmo terminali, tak żeby ktoś prowadził sprzedaż kartą. Co o tym sądzisz, o takiej akcji Polska bezgotówkowa?
Więc żeby była jasność, ja sam płacę kartą, bardzo lubię karty zbliżeniowe, dotykam kartą do terminala, już mam zapłacone, to jest bardzo wygodna sprawa, ale ja lubię też gotówkę, chcę mieć, mieć możliwość zapłacenia komuś gotówką. Wielu ludzi potrzebuje tej gotówki, raz dlatego, że to w wielu sytuacjach również jest wygodne, a dwa dlatego, że są rzeczy, o których nie chcemy, żeby ktoś wiedział, że dokonujemy tego rodzaju transakcji. Każdy ma jakieś swoje prywatne sprawy, którymi po prostu nie chce się dzielić z całym światem. Jeżeli raz zrobimy przelew bankowy, to on do końca świata będzie w jakiejś bazie danych. Ktoś nam za pięćdziesiąt lat wyciągnie, że kupiliśmy coś, czego nie powinniśmy byli kupować. Więc gotówka jest jak najbardziej potrzebna i możliwości anonimowego płacenia za różnego rodzaju rzeczy również są bardzo, nie, bardzo potrzebne.
Czyli na, no, na takim targu kupujesz warzywa i nie chcesz płacić kartą, tylko gotówką.
Czy ja akurat na targ nie chodzę, ale domyślam się, że to jest jedno z tych miejsc, gdzie się płaci gotówką, a, a nie kartą. I jak, jak najbardziej niech będą takie miejsca. Gotówka jest dobra, karty są dobre, ale powinien być wybór y, możliwości płacenia, a nie, że jesteśmy zmuszeni tylko do metody płatności, nad którą kontrolę ma rząd.
Mhm. No dobra, to teraz przejdźmy jeszcze do tematów politycznych. Jak, jak poszły ci wybory samorządowe, jak ocenisz, tak szybko powiedz, jaki miałeś wynik i co byś poprawił?
Dostałem tam z dokładnością do kilkudziesięciu głosów cztery procent. Uważam to za dobry wynik, było aż sześciu kandydatów. Rządzący już szesnaście lat prezydent miał chyba pięćdziesiąt kilka, czy prawie sześćdziesiąt procent, więc tego tortu do podziału na wszystkich innych było stosunkowo mało, więc w wyniku się nie wstydzę, jest po prostu dobry.
Wiele się nauczyłem w trakcie tej kampanii wyborczej. Lepiej jeszcze zrozumiałem, jak działają ludzie, jak trzeba mówić, żeby oni mnie słuchali, w jaki sposób należy konstruować przekaz. Po raz kolejny przekonałem się, jak ważne są plakaty, jak ważne są billboardy. Sprawdzałem potem wyniki komisja po komisji. Jeżeli komisja wyborcza była w okolicy ulicy, która była zalepiona moimi plakatami, to tam miałem osiem procent. Jeżeli była zupełnie daleko od jakiejkolwiek mojej reklamy zewnętrznej, to miałem dwa procent. Więc to naprawdę ma bardzo duży wpływ na wynik wyborczy. Chodzenie po domach, czego nie robiłem z ulotkami, ma niesamowity wpływ na wynik wyborów, zwłaszcza jeżeli ktoś kandyduje na radnego albo na burmistrza mniejszej miejscowości, gdzie można obejść znaczną liczbę mieszkań. To jest praktycznie pewna metoda na zdobycie mandatu. Wziąć ulotki w rękę i chodzić po tych domach, wręczać ludziom te ulotki, przedstawiać się.
No, mój, dam ci przykład właśnie, mój znajomy w Przasnyszu, um, Chrostek, został burmistrzem właśnie Przasnysza przez to, że chodził jeszcze w czasie wyborów non-stop, wiesz, po prostu po domach i rozmawiał z każdym mieszkańcem, no i dlatego wygrał.
Znam wiele takich historii właśnie w mniejszych miejscowościach. Tu uwaga do was, jeżeli jesteście wolnościowcami, jeżeli chcecie zrobić coś dobrego dla swojej lokalnej społeczności, to za pięć lat ulotki w dłoń i chodzicie od domu do domu. Jeżeli to zrobicie, będziecie radnym. Jeżeli tego nie zrobicie, nie będziecie tym radnym. To tylko i wyłącznie zależy od was, od waszej determinacji, energii i chęci do zrobienia tego. Każdy w mniejszej miejscowości może być radnym, jeżeli tylko wykona tą pracę, którą trzeba wykonać w trakcie wyborów.
No tak, i oczywiście nie mówcie, że podatki to kradzież, wchodzicie i, i żeby nie wzięli was za wariatów. Tak?
No to jest inna sprawa, jak, jak konstruować ten przekaz, żeby on trafił do przeciętnego człowieka. Jeżeli rzeczywiście wejdziemy z buta i zaczniemy mówić, podatki to kradzież, rząd to bandyci, uwolnijmy się z tego, to może być problem, ale jeżeli ten przekaz będzie bardziej stonowany, bardziej trafiał do innego rodzaju emocji, jeżeli nie wyjdziemy na wariata, to będzie to dobrze działać. Nie mówię oczywiście, że jeżeli ktoś uważa, że podatki to kradzież, to jest wariatem. Po prostu w oczach zwykłego człowieka może wydawać się lekko ekscentryczny.
Mhm. No dobra, i w takim razie jakie plany na dzisiaj, bo co będziesz przedstawiał?
Dzisiaj będę mówił o tym, jak sprzedać wolny rynek.
Czyli właśnie to, co czyli teraz.
Właśnie to, co przed chwilą, tylko trochę w innej formie. Będę starał się przekonać słuchaczy, że możliwe jest sprzedanie idei wolnego rynku, że jest to bardzo dobra idea, bardzo pożyteczna, mająca bardzo dobre rezultaty, ale to za mało. Trzeba jeszcze ją umieć sprzedać. Musimy być jak przedsiębiorca, który kiedy nie może sprzedać swojego towaru, który jest lepszy od towaru konkurencji, nie powie, ludzie są głupi, dlatego nie chcą tego kupić, tylko zacznie się zastanawiać, czemu konkurencja, mimo że ma gorszy produkt, jest w stanie go sprzedać. Będę starał się o tym mówić, że powinniśmy zrozumieć ludzi tym, jak myślą, jak podejmują decyzje oraz potrafić dostosować swój przekaz do tego, żeby to wpłynęło na decyzję podejmowaną przez tych ludzi.
No dobra, dziękuję Ci bardzo serdecznie, powodzenia w takim razie życzę. No i jeśli będziecie chcieli się skontaktować ze Sławomirem, to kontakt jest w opisie tego filmu. Oczywiście dajcie łapkę w górę, komentujcie. Jeśli macie jakieś pytania, to Sławomir może będziesz miał chwilę na odpowiedzenie na te pytania. E, dziękuję Ci bardzo serdecznie.